Siema! Jeśli nie teraz, to nigdy. Witam Was w moim pierwszym vlogu z Chin. Już się jąkam. Właśnie idę do Apple Store'a, bo chcę kupić sobie nowego iPhone'a tutaj, jako że tutaj są bardzo tanie te telefony w porównaniu do Polski. Więc tak, przy okazji pokazuję Wam moją okolicę. Aktualnie jest 17. Robi się już chłodno, ponieważ we wrześniu, no niedawno było tutaj święto środka jesieni. Oni uważają, że według ich tradycji środek jesieni jest właśnie w połowie września, więc no czas najwyższy, żeby zrobiło się trochę zimniej. Zbliża się święto narodowe chińskie, już flagi są wywieszone. Zaczyna się ono 2 października, a kończy się 8. Także już niedługo narodowe święto, może będzie dużo ciekawych rzeczy do pokazania. Uwielbiam też tą opcję, że tutaj są wszędzie rowery na wypożyczenie, bo bardzo ułatwia to życie, można je zostawić dosłownie wszędzie. To nie jest tak, że są jakieś stacje, tak jak w Warszawie. To, co mi się w ogóle bardzo podoba tutaj, to że ludzie ustawiają się w kolejce, żeby wejść do metra, w takich równych rządkach i każdy może sobie swobodnie wyjść i wejść później. W Polsce raczej nie sądzę, że coś takiego by przeszło. Jesteśmy w bardzo luksusowej dzielnicy. Tutaj miałam w ogóle robione włosy i jest mój ukochany fryzjer. I mój cel jest tam.
So do you need Apple Care?
No.
You already learned this, right? Because it's been.
Właśnie przenosimy wszystkie informacje na nowy telefon.
Spytałam się pana, o co chodzi z tym problemem z kamerą w moim starym telefonie. Powiedział, że pierwszy raz coś takiego widzi i że nie ma pojęcia. Więc jak wrócę do Polski, to sobie to naprawię i sprzedam później telefon. Jakby ktoś chciał kupić iPhone'a 12 mini, to call me. Patrzcie, takiego koloru słuchawek to jeszcze nie widziałam. Że były niebieskie, czerwone. Ale słyszałam, że one są bardzo ciężkie, więc nie warto. Przynajmniej dla mnie nie warto. Ja chcę sobie zaoszczędzić na słuchawki Bose z funkcją wyciszania dźwięku, nauszne. Są podobno super. Słuchajcie, nie mogę w to uwierzyć, ale już wiem, dlaczego mam popsutą kamerę w starym telefonie. Byłam na pokazie, na którym były puszczone wiązki lasera na cały jakby wystrój. I my wokół tej całej instalacji robiłyśmy sobie zdjęcia, a robili nam zdjęcia. Moja kamera musiała przejść przez tą wiązkę lasera i to uszkodziło cały mój aparat. Także mega słabo, bo powiedzieli mi, że to by kosztowało około 800 zł naprawa. Masakra. Stwierdziłam, że dzisiaj wypróbuję tą knajpę. Wybrałam sobie takie pierogi, one są chyba na zimno, więc będzie ciekawie. Patrzcie wy na to cudo. Jednak nie są na zimno, na ciepło i zaraz spróbuję. Ja już będę sobie dalej konsumować i chciałam zakończyć tego vloga. Bardzo dzięki za oglądanie i jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich luźnych vlogów, bo takie będę zazwyczaj wstawiać, to zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczek i napiszcie w komentarzu, jak wam się podobało. Buziaki.